Witajcie w kolejnym materiale poświęconym uniwersum Godzilli. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie mi rozwijać ten kanał. Tymczasem opowiem wam o starożytnym bóstwie Irisie. To starożytna mutacja kaiju Gaiosa, która pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w filmie Gamera trzy Zemsta Iris. Pierwsza forma Iris ma gładką, pozbawioną ust głowę z małymi czarnymi oczami i kilkoma długimi mackami, które wyrastają z muszli ślimaka. Chociaż ta forma nie ma ust, może konsumować i absorbować siłę życiową materii organicznej, dźgając ją swoimi mackami i pozostawiając za sobą wysuszone zwłoki. Druga forma Iris przypomina pierwszą formę, ale jest większa i posiada więcej macek. Jego skorupa otworzyła się i rozwinęła serię spiczastych płyt. W tej formie może unosić się w powietrzu i emitować światło ze środka klatki piersiowej. Trzecia forma Iris to gigantyczna dwunożna istota z nogami zakończonymi kopytami i wysuwanymi ramionami podobnymi do miecza. Głowa trzeciej formy przypomina spiczastą muszlę z jednym okiem w środku. Jego grzbiet jest masą obrzynanych płyt, a z jego boków wyrastają długie macki. Każda z nich jest zakończona kościanym grotem, z którego Iris może wystrzelić naddźwiękową wiązkę ostrą niczym skalpel. Kaiju wciąż może wysysać siłę życiową ze swoich ofiar poprzez schowane ostrza w ramionach, a w przypadku Gamery był w stanie wchłonąć zdolności potwora i wytworzyć własną kulę ognia plazmy. Obszar klatki piersiowej jest również pokryty błyszczącymi, bioluminescencyjnymi plamami, które mogą wsysać różne rzeczy w jego ciało. Jego ostateczna forma ma dziewięćdziesiąt dziewięć metrów wysokości, jego macki mają długość dwóch kilometrów, zaś waga tego potwora sięga zaledwie dwustu ton, a podczas lotu osiąga prędkość dziewięciu machów. Posłuchajcie jego ryku. Iris nie ma udokumentowanego ostatecznego pochodzenia, chociaż w filmie przedstawionych jest wiele teorii. Zgodnie z legendami japońskiej Nary, Iris jest starożytnym demonem znanym jako Ryuseiho, którego przebudzenie spowoduje koniec świata. Według kuzyna Ayany Hirasaki Shigeki Hinohary, imię Ryuseiho pochodzi od trzech tradycyjnych konstelacji chińskiej astrologii, które są utożsamiane ze strażnikami południa, przedstawianymi jako gigantyczny ptak, który walczy z wrogim strażnikiem z północy, przedstawionym jako olbrzymi żółw. Shina Kurata, programista komputerowy, który uważnie studiował Gamerę, Gaiosa i Atlantów, sugeruje, że Iris mógł zostać stworzony przez Atlantów wyłącznie w celu zabicia Gamery, gdyby kiedykolwiek stał się zbyt potężny lub nie służył już planecie.
Analiza D N A Iris wykazała, że jest on genetycznie identyczny z Gajosami, tylko ze zdolnością zmiany własnego D N A w znacznie większym stopniu, co prowadzi do teorii, że jest to mutacja lub ostateczna ewolucja Gajosa. Genetyczne połączenie Iris z Gajosem i obecność czarnej atlantyckiej Magatamy w jego świątyni potwierdza, że Iris ma jakiś rodzaj połączenia z Atlantydami i jest spokrewniony z Gajosami. Osobowość tego potwora nie jest do końca znana. Nie wiadomo, czy potwór ten był od początku zły, czy nasiąkł nienawiścią do Gamery od Ayany Hirasaki, która go wybudziła. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!